I teraz na najbliższym w prawo. W prawo. W tej chwili jest tam zielone, ale jak się zmieni na czerwone, no zobaczymy, jakie będzie. Ale jak świeci się okrągłe zielone i skręcamy w prawo, to znaczy, że nikomu nie będziemy ustępować z samochodów, tylko pieszym, którzy będą szli tam po skręceniu. Już możemy dać migacz, tak? Czyli na okrągłym zielonym ta nasza droga jest otwarta, a ta poprzeczna jest zamknięta. Trochę za wcześnie była ta dwójka, <clears throat> no ale, no ale teraz zrobiło się czerwone, tak? I tutaj jest przewidziana strzałka, tak? Jest strzałka.
Jest strzałeczka.
Mamy się zatrzymać. I teraz skręcając ustępujemy, krótko mówiąc, wszystkim.
Zatrzymać.
Czyli pieszych nie ma. Podjeżdżamy. Nie, nie, tak jedź, nie, nie odbijaj. I teraz samochodów nie ma.
Pierwszego.
Tu pieszy ma czerwone, tak?
Tak.
To kręcimy powoli.
Dojedź.
I teraz tu wykorzystamy ten wjazd po lewej do zawrócenia. Jedziemy przodem, wyjedziemy tyłem.
Dobra.
Już daj migacz. W lewo, w lewo, ten, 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 po lewej.
W lewo.
Tak. Jest jedynka, dobrze. Podjeżdżamy, tak. Dość dużo, wiesz, proszę.
Dość dużo wjechać.
Zatrzymaj. Już wystarczy. I teraz tyłem wyjedziemy w prawo.
Aha.
Dobrze, i teraz przejedziemy prosto przez to skrzyżowanie.
Prosto.
Czyli jadąc prosto na zielonym, tak.
Musi będzie zielony.
Czyli jak będzie zielone, nikogo nie puszczamy, tak?
Tak.
I prosto jedziemy. Tutaj prosto.
Dobra, mam zielone. Jadę prosto. Nikogo nie
Jedźmy spokojnie. I teraz na najbliższym skrzyżowaniu w prawo, tam jak te biało-czerwone słupki z łańcuchami. Tak. I teraz włączamy się do ruchu, tak?
Tak, włączamy się do ruchu, musimy wszystkich przepuścić. Dobra.
Dobrze, i dojedziemy do skrzyżowania i na skrzyżowaniu w lewo pojedziemy, dobrze?
Na skrzyżowaniu w lewo.
Masz światło.
Dobra, no to tutaj mam na lewy pas. Okej.
W lewo, tak. Czyli teraz zatrzymaj. Powtórz migacz.
Zatrzymałem.
Czyli teraz jak zapali się zielony, to ta nasza droga będzie miała otwarta, a tamta będzie zamknięta. A, a teraz jak my mamy czerwone, to widzimy, że teraz jadą tramwaje, tak?
Mhm, to poprzednie. Że teraz jadą tramwaje i jadą po tej poprzecznej drodze, tak?
Po tej poprzecznej.
Dobra, czyli nasze.
Czyli jak nam zapali się zielone, to już nie martwimy się o tramwaj, nie martwimy się o te samochody, tylko o te sprzeciwka.
Gdzieś przeciwka.
I dojeżdżamy do środka, nawet za te trójkąty musimy wjechać.
Aha.
Przepuszczamy z przeciwka i skręcamy. Jeszcze pamiętamy o pieszych, tam jedna pani stoi, tak?
Aha. No stoi.
Jedziemy. On skręca, to musimy się wyminąć bez kolizji.
No.
Tu od razu na prawy pas sobie możesz wjechać. I prosto. I rozpędzamy się. Znowu tu w lewo od razu proszę. I tam gdzieś zawrócimy sobie.
Lewo.
Dobrze. I tu w lewo proszę.
Tu w lewo.
Tak. I tu zatrzymaj, tu zawrócimy na tym miejscu. Zatrzymaj, zatrzymaj. Wsteczny bieg i zawrócimy. Teraz na skrzyżowaniu ze światłami znowu w lewo pojedziemy.
W lewo.
Zielone, to akurat nie ma nikogo. Też nie ma. Ale nie spojrzałeś w to lustro. Wszystko się nagrywa. Jedź. I na najbliższym skrzyżowaniu ze światłami znowu w prawo pojedziemy.
Prawo.
Tak. Czy na zielonym komu będziemy ustępować?
Na zielonym my mamy wolne. Pieszym tym, którzy idą przez tą drogę poprzeczną i tramwajce.
Tak. Tak, i jeszcze tramwajem. Tak, tam jest tramwaj, ale za zakładamy, że się zatrzyma, tak? Tak.
Ojej, to jest.
Zatrzymuje się. Jedziemy. Jedziemy.
Zatrzymuję się.
Tak. Jedziemy.
Ta będzie, poprzeczna będzie zamknięta, czyli jakby tam ktoś chciał, albo piesi, pieszym, tak?
Tak. Tak, jedziemy. Jedziemy. Tylko pieszym, tak, jedziemy. Tramwajem nie, bo tramwaj teraz na pewno ma zamknięte, a samochodom nie, bo my mamy przed nimi pierwszeństwo.
No, no. Pierwszeństwo.
Ale trzymaj się prawego i, i staraj się tak, żeby z nimi się pogodzić, dobrze? Tu lewy migacz. Zatrzymaj. Tu trzeba było uważać na tramwaje, nie spojrzałaś wcześniej, ale widziałaś, że tak?
No, patrz, nie, widziałam, że nie jedzie, bo jest przystanek i się zatrzyma.
Tak, tak. No nie zawsze się zatrzymuje, to jest nieprawda, nie, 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 nie zawsze.
Nie zatrzyma.
Czasami jest jakiś zastój zajezdni albo jakiś coś tam.
Tak. Czy jak zapali się zielone, komu będziemy ustępować?
Tym z przeciwka.
Tak. Później jeszcze.
I później jeszcze pieszym, którzy tam będą na tej drodze naszej przeciwko.
Tak jest. Tak. A ci, co jadą prosto, musimy ich puścić. Widzisz, że oni tak okrążają te samochody skręcające, musisz na to być przygotowany. I tak mija. Tam, to tu patrz, to i tu się koncentruj. No zdążymy, tak? Zdążymy przed nim.
Zdążymy.
I możesz na prawo od razu jechać. Prosto. Tutaj się trzymaj lewego, lewego. Tutaj jest nasz pas. I zapala się zielone. Czy jak jest okrągłe zielone, będziemy puszczać tych...
Nasze jest to.
Jest, tak, tylko my skręcamy w lewo, nie zawracamy jak ten czarny.
Aha.
Skręcamy w lewo, tam będziemy wjeżdżać.
W lewo.
Tu poproszę. I tu zatrzymujesz tutaj, zatrzymaj. Podjedziemy bliżej. Tak, żebyś widziała. Widzisz tutaj ładnie? Tam z przeciwka, no to czekaj. I tutaj musimy wjechać na ten lewy pas ruchu, bo ta ciągła linia oddziela nas od prawego.
Aha. A no tak.
Zatrzymuj się, to już musimy ruszyć. Już, już, już.
Dobra.
Ruszaj, ruszaj, spokojnie. Jedziemy. Tu widzimy w ostatniej chwili, bo zobacz, za nami już jest, czai się. Teraz od razu prawy migacz też. Ale patrzymy, patrzymy. No tam czeka ten żółty. No tak. Delikatnie.
Tam nie widzę tramwaju.
Nie ma tramwaju, tak?
Tu też nie widzę tramwaju. Nie ma tramwaju.
Znaczy, proszę mówić, że nie ma tramwaju.
Nie ma tramwaju.
Tak jest, no. I pieszych nie ma, tak, tak.
Nie ma pieszego.
Bo jak mówisz, że nie widzę, to znaczy, że może być, może nie być, a ty nie widzisz, czy jest, rozumiesz, tak?
Aha. No dobrze. Nie ma tramwaju.
Tak jest. Teraz na najbliższym skrzyżowaniu w lewo pojedziemy, dobrze?
Nie.
Czyli teraz po skręceniu musimy wybrać strzałki do jazdy prosto, bo jak wybierzesz strzałki do skręcenia w lewo, to w sumie zawrócisz.
Aha, no tak.
Idziemy, idziemy. Tak.
No tak.
Czyli nie tam, gdzie ten, tylko tutaj. O, widzisz, ten się pomylił. Obcego miasta, to poczekaj, niech sobie wjedzie.
Już możesz dać migacz. No i teraz jak będziemy skręcać w lewo, komu będziemy ustępować?
Tym z przeciwka, którzy skręcają w prawo albo
Tak. Tak. Jadą prosto. Później.
pieszym
Tak, a jeszcze tramwaj.
tramwajowi.
Dobrze. Zatrzymaj się. Ta druga linia jest nasza, wiesz. Te ciężarówki to za blisko nie podjeżdżaj.
No to dalej, tak?
Tak, no tak, tak, czekaj.
Dobra.
Już tu się zmieniło światło.
Pieszych tutaj też nie ma.
Jak już się tak czy inaczej się już rusza, ponieważ oni ruszyli, to już się zmieniło światło.
No.
I tu omijamy z lewej strony. Omijamy. Tutaj mimo zakazu postoju to sobie stanął. Z kołami.
Może oni nie mają takiego znaku.
Mają miejsce.
Mają.
Oni podjeżdżają.
Tym z przeciwka, którzy skręcają w prawo i jadą prosto, tramwajowi.
Tak? Nie, tramwajowi nie właśnie.
A, no właśnie, tramwaj ma zamknięte.
Tramwaj ma zamknięte.
Tramwaj ma zamknięte i pieszym, którzy tam będą na poprzecznej.
Tak, no jedź, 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 póki zielone. Omijaj go, jedź, jedź. Migacz, migacz, spokojnie. Jedziemy. Nie ma nikogo z przeciwka, idzie pieszy.
To... Pieszy. Dobra, pieszy.
Jedziemy z migaczem. I od razu na najbliższym skrzyżowaniu w prawo, tak jak tam będzie.
Ach, najlepszy.
Czyli jak będziemy skręcać w prawo, komu będziemy ustępować?
Miał być zielony. Czyli na, na pewno tramwajowi i tym pieszym, którzy, którzy tam sobie będą przechodzić przez tą naszą drogę, którą my będziemy.
Tak? Tak. A ci, co by teraz skręcali na czerwonym, to komu ustępują? Zauważ, że jest czerwone, a tramwaj ma otwartą drogę, widzisz?
Tak.
O, tramwaj jedzie, a samochody stoją, mają czerwone. Także jeżeli skręcasz na czerwonym, to tramwajów się spodziewasz i z tej strony, i z tej strony.
Aha.
Bo przepis jest taki, że skręcając warunkowo ustępujemy wszystkim. A teraz jak masz zielone, no to tramwajów tylko z tej strony.
Aha.
Jakby tu były jeszcze tory, to to już nie. Ale znowu czerwony. Zatrzymuję.
Mm.
Teraz będziemy skręcać na czerwonym, tak? Na strzałeczce.
Mhm, na strzałeczce.
Czekamy na strzałeczkę. Jeszcze się nie świeci. Z tyłu nie było, tak?
Nie, nie ma.
A teraz to nie było widać. No jedziemy. Patrzymy na pieszych. Mają jeszcze czerwone, tak.
Jeszcze mają czerwone.
Chociaż rzeczywiście jakby ktoś przechodził na czerwonym, też by nie przejedzie.
Też to. No nie no, raczej nie.
Dostał się.
Nie powinno.
Dobrze, teraz musimy zmienić pas na lewy. Rozpędzaj, mocno rozpędzaj, mocno, mocno. Jak za czerwonym, tak? Przed następnym czerwonym. Dobrze.